Witamy serdecznie, Barbara Schab.
Izabela Kot.
Moi drodzy, mam nadzieję, że napisaliście listy do Świętego Mikołaja. Jeśli nie, to wychodzimy do Was z pomocą. Dzisiaj z Izą zamieniamy się w pomocnicę Świętego Mikołaja i podpowiemy Wam, co kupić najbliższym na prezent. Dodatkowo od jutra ruszają promocje mikołajkowe i przy zakupach klubowicze otrzymują podwójne punkty. Podwajamy punkty.
Ale to tylko 6 grudnia.
Tylko 6. Dziękuję, Iza. <laughs> Iza, powiedz mi, czy są jakieś zasady, jakimi możemy się kierować przy wyborze prezentów?
Na pewno jeżeli znamy jakąś osobę, będzie nam łatwiej ten prezent wybrać. Natomiast jeżeli nie znamy preferencji albo rodzaju skóry, jaka dana osoba ma, na pewno będziemy mieli troszkę większy problem. Ewentualnie możemy po prostu kupić coś do pielęgnacji ciała albo włosów. Natomiast tutaj zawsze możemy wyjść jakąś obronną ręką. W tym roku naprawdę mamy bardzo duży wybór zestawów i myślę, że nasze dermokonsultantki przyjdą z pomocą i na pewno dobierzemy dobry prezent.
A jak Iza, znamy preferencje osoby obdarowanej, na przykład wiemy, że osoba ma suchą skórę, to jaki prezent mogłabyś polecić naszym widzom?
W tym roku jak najbardziej firma Lierac, Avène czy Vichy przygotowała zestawy typowo pod skórę suchą, odwodnioną. Tutaj po mojej lewej stronie Avène Hydrance, kremik nawilżający o bardzo lekkiej konsystencji i do tego krem pod oczy w prezencie. Bardzo ładnie i w ciekawy sposób zapakowany. Firma Vichy Aqualia Thermal do skóry suchej, krem na dzień, na noc. Tutaj mamy z mini produktami oraz w takiej eleganckiej metalowej puszce, którą możemy później wykorzystać w jakiś inny sposób. Lierac Hydragenist to już jest taka seria, która ma działanie jednocześnie i nawilżające, ale też już rozświetlające, wygładzające pierwsze zmarszczki mimiczne. Tutaj w zestawie mamy krem albo do skóry normalnej, mieszanej, albo do suchej i do tego jest krem pod oczy w postaci żelowej, dodatkowo tutaj z metalową końcówką, także myślę, że też świetnie się sprawdzi na podpuchnięcia, na wykonanie takiego delikatnego masażu. Wiadomo, Wigilia się zbliża, Sylwester, także jak najbardziej pożądany prezent i to wszystko w eleganckiej białej kosmetyczce.
A co to są za zestawy tutaj? Mogłabyś Iza powiedzieć? Czy to są też takie nawilżające, czy już bardziej o działaniu na zmarszczki?
To już będą takie serie Działające na zmarszczki Supra Radiance i Lift Integral. Supra Radiance, czyli taka linia rozświetlająca, wygładzająca dla pań mniej więcej około 40 i powyżej 40 roku życia. Seria Lift Integral będzie taką serią dla pań, które potrzebują takiego delikatnego liftingu. Dlaczego delikatnego? Ponieważ przy stosowaniu kremu my zauważymy, że ta skóra jest inna, delikatnie podniesiona, natomiast nie będzie to uczucie takiego niekomfortowego spięcia. Tutaj akurat w zestawie krem na dzień i do tego serum pod oczy, czyli taki mocniej skoncentrowany produkt. Natomiast dla pań w wieku dojrzałym będzie linia Deridium i tutaj dodatkowo z mleczkiem do demakijażu. Deridium w dwóch konsystencjach, czyli albo do skóry normalnej mieszanej, czyli trochę taki lżejsza, rzadsza, albo bogatszy, jeżeli tutaj panie mają problem z nadmierną suchością na twarzy.
A co to za piękny czarny zestaw?
Tutaj w tym zestawie kryje się seria premium.
Już zobaczymy.
Tutaj mamy krem do twarzy i krem pod oczy. Zresztą jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się na temat serii premium, możecie wrócić do naszych wcześniejszych filmików, gdzie dokładnie omawiałyśmy całą serię.
Wszystko jest tutaj pięknie zapakowane, bardzo elegancko. Bardzo ładnie. Czyli tak, Iza, mamy już prezenty dla takich osób, które mają suchą skórę, dla pań starzejących się, a jak ktoś ma jakieś wypryski, niedoskonałości, czy są takie zestawy?
Tak, jak najbardziej. Tutaj akurat firma Balneo, czyli na bazie kosmetyki na bazie wody siarkowej. Tutaj akurat może odwrócę tyłem ten zestaw. Tu już mamy taką całościową pielęgnację, czyli żel do mycia twarzy, krem i to są produkty do codziennego stosowania rano, wieczorem, a także maseczka taka dobrze oczyszczająca, ale jednocześnie nawilżająca i to do stosowania 2-3 razy w tygodniu, ewentualnie jeżeli ta skóra jest wrażliwa, uwrażliwiona dodatkowo na przykład jakąś kuracją dermatologiczną, to raz w tygodniu jak najbardziej wystarczy.
Czyli to jest taka pełna pielęgnacja.
Tak, tak, jak najbardziej.
Bardzo fajny prezent. A Iza, a co tutaj mamy? Widzę, że to nie jest w zestawie, a co tutaj?
Tak, dodatkowo w insercie świątecznym, który teraz mamy, jest taka promocja, przy której przy zakupie kremu Terpline otrzymujemy krem pod oczy i na okolice ust gratis. Tutaj jeżeli sobie tylko życzymy, dermokonsultantka zapakuje nam prezent. Jest to świetny produkt dla wszystkich pań, które potrzebują ujędrnienia i uelastycznienia skóry. Też świetnie się sprawdzi po różnego rodzaju zabiegach. Także jeżeli teraz Przed świętami, przed Sylwestrem byłyśmy na jakichś zabiegach takich regenerujących, złuszczających, na mezoterapii, to tutaj jak najbardziej ten krem się sprawdzi, czyli będzie takie działanie dwa w jednym. I takie ujędrniające, czyli takie można powiedzieć przeciwzmarszczkowe, ale jednocześnie krem będzie mocno regenerował. Krem pod oczy świetnie się sprawdzi, jeżeli mamy problem z opadającymi powiekami. Tutaj jeszcze dodam, że takim produktem, który też będziemy mieli w promocyjnej cenie i jest w insercie świątecznym, jest Remes.
Ja może pokażę ten insert świąteczny. To jest taka gazetka, która ułatwi Wam wybór prezentu. Te wszystkie zestawy, o których dzisiaj wspomniałyśmy, są tutaj zamieszczone. Taka ściągawka.
Tak, więc wracając do kremu, jeżeli mamy problem z cieniami, z podpuchnięciami, ten krem świetnie sobie z nimi poradzi. Jest to dosyć taki specyficzny produkt, który musimy używać z dodatkowym produktem. Natomiast przed wyjściem pod makijaż jak najbardziej ładnie, delikatnie tą skórę wokół oka będzie nam napinał, więc też makijaż będzie się tutaj w tej okolicy lepiej trzymał, przez co też niedoskonałości dodatkowo będą zamaskowane.
A wspomniałaś o zestawach do ciała, do włosów. Jeżeli nie znamy preferencji co do pielęgnacji twarzy osoby obdarowanej, to może takie zestawy do ciała i włosów możesz teraz pokazać?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o włosy, firma BioCap, czyli bardzo naturalny skład, delikatne bazy myjące. Tutaj akurat zestaw, który będzie się sprawdzał u osób mających problem z suchymi włosami, czy też z przesuszoną skórą głowy. Jeden z szamponów do częstego stosowania na bazie oleju ze słodkich migdałów. Drugi to tutaj będzie na bazie keratyny roślinnej, czyli też takie mocniejsze wygładzenie. Do codziennego stosowania bardzo wydajne, naprawdę niewielką ilość trzeba użyć, mimo że tutaj te bazy myjące naprawdę są bardzo, bardzo delikatne. Innymi produktami do włosów w tym roku Biowax. Tutaj w zestawie mamy odżywkę i szampon. Tutaj wyciąg z opuncji i mango.
Ale ja czuję, jak to pięknie pachnie.
Tak, tak. Jest to jeden z, przynajmniej mój faworyt, jeżeli chodzi o zapach. Ten szampon ma taką gęstą, kremową konsystencję, także też się go bardzo przyjemnie stosuje. Oprócz tego jeszcze Seboradin. Natomiast tutaj już takie ukierunkowane działanie ku zapobieganiu wypadaniu włosów, ale też pobudzanie wzrostów. I w zestawach mamy produkt do mycia, szampon Odżywki i ampułki, które są do wcierania do skóry głowy, czyli taka już intensywniejsza kuracja pielęgnująca.
A co do ciała, Iza, proponujesz?
Do ciała proponuję na pewno firma Balneo, dlatego że w składzie tego zestawu mamy tam peeling i masło do ciała. Uwielbiam ten zapach malinowy, poza tym też przekonuje mnie skład. Bardzo naturalna kombinacja 7 olejów i sok malinowy daje naprawdę bardzo przyjemną w stosowaniu mieszankę.
Mam nadzieję, że Twój mąż ogląda nasze nagranie i dostaniesz w prezencie na Mikołaja. Oczywiście, o ile byłaś grzeczna. <laughs> No i to chyba wszystko, co mamy do przedstawienia. Moi drodzy, za tydzień widzimy się i zaproponujemy Wam pielęgnację dla najmłodszych oraz dla mężczyzn. Więc bądźcie z nami koniecznie za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.